Właśnie idziemy teraz po pacjenta. Prawdopodobnie zarażony. I tak jak prosiłem Państwa, omijajcie. I mam prośbę, wspierajcie Fundację Anonimowy Darczyńca. Facet spoko, znam go osobiście, dużo też mi w życiu pomógł. Jak wielu innym dzieciom i innym ludziom. Pozdrawiamy i trzymajcie się, bracia i siostry. No, witamy. Właśnie wjeżdżamy.
To mów, nagrywaj i mów.
No, dzień dobry, wjeżdżamy. Właśnie na Wołoską z pacjentem. Niestety to jest uzniony.
Czy kwarantanny. Za tydzień czasu.
Znaczy miałem test na pozytywnie.
No. Dzwonił.
Chodzący?
Chodzący. Z temperaturą ledwo co, tak mięśnie go
Ledwo co.
Ale temperaturę ma?
ma.